No witajcie, z tej strony Bezi. No i dziś mamy takie, no, zaczynamy Minecrafta. Jak to, wracamy do starych czasów. Widzicie, dostałem nową paczkę modów, więc możemy zacząć grać. Możemy zacząć grać teraz. <laughs>
This is a tale of sacrifice, of pain, of sickness, of fear.
Aha. No tak. Co jeszcze? O.
Blood of kings spilled crimson from the page of devoted vision, pages before carved into the stone walls of an underground
No tak, no wiem, no ale ja chcę w Minecrafta grać, nie gadaj mi. Chciałem Minecrafta! No tak, mów, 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 no ale no, jak nie.
It was a darkness This was the tale of those ship.
No to, no. A w ogóle dziękuję wam wszystkim, tym wszystkim, którzy brali się udział przy tej paczce, w imieniu wszystkich, czyli Bezi, Bezi i Bezi.
It was the soul of the soul of into the fate,
No i tak, oto, o.
bringing upon a new era.
Minecraft. Zobaczcie, jaką zajebistą paczkę modyfikacji. Kurde, no ja. Tak nawet w 3D, widzicie? Nie, tak nie ma dużo kwadratów. Fajnie, no fajnie, no to jak to? Okej. Gdzie jest mała paczka modów? O, właśnie, ja, no witajcie. No to pierwszy odcinek z serii Let's Play Minecraft. O, dobry, wypiłbym wodę. No to, no chodźmy się napić. O! O kurwa. Nie. Ta paczka modyfikacji, no trochę. Widzicie, mamy tak, takie bardziej takie kwadratowe łóżko, takie fajne. Wiemy wszystko. Widzicie, wszyscy użyczyli mi. O, że a. Widzisz, macie twórcę moich modów, proszę bardzo. Nie, co? Fajne mody. Ogólnie fajna modyfikacja, nie? Takie, znaczy, nawet woda. Nie, jest to tak kreatywnie, nawet woda jest. I są kamienie w wodzie, i jest taka mała trawka, nawet wszystko zrobione perfekcyjnie, po prostu. Naprawdę udała mi się ta paczka modyfikacji, udała mi się. Tu widzimy, jak jest taka jakaś magiczna rzecz. A? Co? No i co? Ta paczka modów jest trochę bardziej taka jeszcze nie zrobiona idealnie. Widzicie, tam jest, się świat jeszcze renderuje, więc wszystko będzie dobrze. I tu mamy jakieś wejście do komnaty tajemnic. Czemu nie mogę wejść do komnaty tajemnic? A, read it. Zakoblowane wyjście. Dobra, ale co to dało? Co? W ogóle, ja jestem za szybki. There is no note. No, co? There is not here. Gdzie jest ta notatka? <laughs> Wiem, że... Dobra, jebać. Jak widzicie, no po prostu świat Minecraft jest bardzo wielki, jest nawet otwarty. Widzicie, można sobie tutaj poskakać, pozwiedzać. Tylko brakuje nam jeszcze craftingu, dlatego pójdziemy zaraz kopać drewno. Bo widzicie, ten świat jest bardzo otwarty. Kurde, nie. No, świat mi się dalej nie zrenderował, po prostu podejdźmy do drzewa, ładnie skopmy. No kurde. No peszek po prostu nie działa, to nie działa. No to idźmy dalej. I widzimy, o, wejście do kopalni nam się otworzyło, więc ładnie pójdźmy wszystko, to wszystko będzie ładnie. Oczywiście, jak to tak bez kopalni, bez wyjścia. Na razie wszystko ok, no. Widzicie, nowe cave'y są w kopalni. O, nowy rendering kopalni. No i super. O to mi właśnie chodziło. To jest Minecraft. I widzimy, o, jest diamentowy kilof. Czemu nie mogę wziąć diamentowego kilofa? Są nawet puszeczki.
One night, Notch and Edward had a bit of a disagreement over what to add in the next update. This argument lasted a few months, so Notch was left with no choice.
No. Czyli no, do nowy update. Gdzie jest ten smok? Ja chcę tutaj, no. Może ja chciałbym kilof. Nie mogę kilofa. No to trudno, no. Idziemy tam. Po prostu. To jest po drugiej stronie. Jeżeli pójdę na jedną stronę i na drugą, to jest obojętnie? Znaczy nie, nie mam pojęcia, to jest taka... O, nowy <gasps> Kurde, taczki! Z węglem. Kop węgiel! Będzie na pochodnia. No, niestety nie działa. A mogę powiedzieć. No ale co to jak fajnie, bo paczka modyfikacji jest taka fajna. Gram na takich nowych shaderach, wiecie. Ultra Pro HD Real Life. I po prostu jedziemy. Jedziemy na ostro. To się będziemy pierdolić. Właściwie węgiel, no ale wtedy ktoś mi zajebał kilof. Że zajebał. No nie mogę po prostu wziąć tam tego. Co jest, kurwa? Tu mamy tory, jak widzicie, takie ładne tory. No wiadomo, jak w Minecrafcie wszystko. O, węgiel, jak fajnie. Nie ma renderingu dalej, po prostu mapa nie wczytuje mapy. Po prostu, niech to tak. Nawet tory się wykoleiły. No, nie fajnie, no. Po prostu powiem, nie fajnie. To jest węgiel. O. Miło. Czyli jednak trzeba iść tam prosto. No. Nie mam pojęcia, to jest taka nowa paczka modyfikacji. Odwróćmy się i zobaczymy, czy w ogóle idziemy, czy nie uderzamy w jakąś ścianę. Uderzamy w ściany. O, tu jest droga. Jest dalej jakaś magiczna czarna ściana. To jest pewnie bedrock. Wiadomo.
O, tajemnicze miejsce. O! Nasze, widzicie, nasze Steve'owe łapki. No niestety nie, skin Bezia ktoś mi ukradł. O Jezu, no to widzicie, no. Ktoś ukradł po prostu skin Bezia. Beziaka. Bezimiennego. No i teraz po prostu idziemy i szukamy. Tu jest właśnie będzie woda. Jest drzewko nawet. Nawet widzicie, nawet ten autor modyfikacji dodał nawet tutaj ładne dźwięki takie, żeby to, tak wiecie, ulepszało to. Mamy nawet świątynię dżunglową. Zobaczmy, czy coś w świątyni jest. Zobaczymy, wejdźmy na górę. To są magiczne schody, po których się nie da wchodzić. Niestety nie ma nic. Zejdźmy niżej. Coś niżej. Tu gdzieś powinna być skrzyneczka. Nie ma skrzyneczki. To jest wajcha. Czy ta wajcha mi coś da? O, nietoperze, czyli że coś tam musi być. O. Enter to Minecraft. Minecraft. O, jedziemy stuk, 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 stuk. Stuk, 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 stuk. No, podoba mi się ten nowy Minecraft po prostu. No wiecie. Grałbym. Grałem w tego Minecrafta. O, spadłem. No, trudno, mówi się trudno. Od czegoś ma drugi wózek, jak wiadomo. F2, right. O, mam torch. Wyjebałem się z ziemi. No i jak widzicie, działa mi te też takie inne różne mody, żeby... Co jest? To się rozglądasz. A, to takie jest, tam coś wystrzeliło, o to chodzi. Nie wiedziałem, o co chodzi. Jakaś tutaj magiczna pułapka mnie czekała. Czy nie mogę postawić pochodni? Ja chciałem postawić pochodnie. To nie jest Minecraft. O, jak fajnie tu widzimy, mamy jakiś prototyp wózka, świeczuszkę, oczywiście klocki i tam jest jakiś magiczny przycisk, ale oczywiście tego przycisku nie można wziąć. No, niestety mówi się trudno. Jak widzicie, jak ta modyfikacja została tak super zrobiona, że nawet wszystko jest tak realistyczne, że ściany są bardziej nie mniej kwadratowe. O, jak widzimy, mamy wejście nawet do świątyni. Czy to jest... Oj, mamy kill off, jest. Mogę punchować sobie, czy nie? Punch, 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 punch. Trochę, wiesz, trochę się nie optymalizuje, ale dlatego nawet mamy portal do Netheru. Jak fajnie. Możemy tak magicznym trafem, jesteśmy tu, jesteśmy tu. I widzicie, po prostu zadbałem o wszystko. Już graliśmy wcześniej w to.
Oczywiście tam zamknęły i są jakie fajne. Gdzie mówiłem, że takie super modyfikacje tutaj dodali do nas. No, tu takie zajebiste modyfikacje. Nie można skakać, ale no trudno. Zamknęli mi drzwi przed nosem, wredne skurwysyny. No po prostu nic. No, jak to na paczkę naszych modyfikacji przydało, trzeba się udać do Netheru. Wiadomo, żeby znaleźć trochę kwarcu. No jak to tak bez kwarcu? No po prostu nie idzie. I spotkała nam chmura labiryntu. Tak jak w każdej świątyni takiej bywa. Jest labirynt, labirynt, labirynt. Jest labirynt, labirynt. A po prostu wyszłem tą samą drogą. No, po prostu idealnie. Tam jest droga po prostu. Jak widzicie, tu już dużo netherracku. Jak wiadomo, jak w Minecrafcie. Tu jest kolejny guziczek. Nie wiem, co ten guziczek robi, no ale trudno. Idziemy dalej. Idziemy, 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 idziemy. Gdzie słyszałem ducha. No, oczywiście, że słyszymy ducha. Idziemy, może. Nie. To skoro tamto przyszliśmy, to idziemy tu. Później nam drzwi otworzyły takim magicznym trafem. Ja tak w ogóle przez przypadek, wiecie, to przez... Tu jest coś jeszcze takiego fajnego, to coś tu może być. Szukamy easter eggów, może jakieś noże do easter eggi, kto to wie. Nie, nie wiadomo. No po prostu idziemy na pałę przez labirynty. Tam w tle było słychać duchy. Jak to wiesz, jak to wiesz w Minecrafcie bywa. No i jedziemy dalej. Te labirynty zaczynają się dłużyć. O, jak widzimy, jest tam dalej przejście. Wyszliśmy. Jesteśmy oto w Netherze. No fajnie się tu dzieje. Nether, nether jak nether. Tu jest jakaś magiczna wajcha, która nie działa. O! Hero, co to jest? Hero, to jest mój brat. I co mi jebną mi znowu? O, płyniemy sobie ładnie łódeczką. O, tam skaczą delfinki. No i widzicie, teraz jesteśmy w niebie? Co się tutaj dzieje? W ogóle, co to za Minecraft? Demo! Co? Jakie demo? Gdzie to demo? Ja chciałem Minecrafta! No po prostu rozwaliła mnie ta sytuacja. Jak widzicie, to jest koniec naszego Minecrafta. To be continued. No ładnie, ładnie. Dziękuję. No ale nie ma za to dziękować tutaj. Chciałem zagrać w Minecraft, nie mogłem. Więc dziękuję wam wszystkim za oglądanie. To byłem Bezi i byliśmy w Minecrafcie. Po raz kolejny. Na razie!